Numer 71 Patryk Makuch.
Korzystając z przerwy reprezentacyjnej, Cracovia udała się do Miechowa uświetnić jubileusz stulecia MKS-u Pogoni Miechów.
Drużyna Pogoni wystąpi w składzie numer 1 Kacper Szyniec, numer 69 Grzegorz Radziszewski, numer 5 Szymon Łucka, numer 27 Jakub Komenda, numer 6 Bartosz Figulak, numer 2 Dominik Sarna, numer 7 Jakub Franciak, numer 10 Kamil Nowak, numer 9 Dawid Byrski, numer 8 Kacper Skibiak, numer 11 Mikołaj Będkowski.
Bardzo fajna uroczystość, bardzo fajna inicjatywa. 24 września 2022, godzina 16, Miechów Pogoń podejmuje MKS Cracovię. Składy obydwu zespołów. Gospodarze w następującym zestawieniu wyszli na to spotkanie. Numer 1 w bramce Szyniec, dalej 69 Radziszewski, 5 Łucka, 2 Sarna, 27 Komenda, 7 Faracik, 9 kapitan Dawid Byrski, 6 Pigulak, 10 Nowak, 8 Skipka i 11 Będkowski.
Sędziami dzisiejszego spotkania są sędzia główny Piotr Król, sędziowie asystenci Mirosław Jaśkiewicz oraz...
Na ławce Dudek, Grządziel, Rau, Amieliszko Mucha, Amieliszko Wiktor, Janus Kulisa, Kaźmierczyk, Smulski, Rędziak, Dąbrowski i Włodarczyk. Trenerem gospodarzy Marcin Górka. Cracovia. Trener Jacek Zieliński zdecydował się wybrać mocną jedenastkę. Chroszczow w bramce numer 31, 24 Jugas, 5 Gita, 3 kapitan Siplak, 85 Jabłoński, 2 Rapa, 20 Knap, 21 Rodriguez, 18 Oshima, 16 Kapek, 71 Makuch, a na ławce Madejski, Jaroszyński, Jodłowski, Mrozik i Balaj. Jak już wcześniej wspomniałem, trenerem Pasów oczywiście Jacek Zieliński, który zamierzał potraktować to spotkanie jako taki ważny sparring w tej przerwie reprezentacyjnej. Nie zamierzał tutaj absolutnie odpuszczać i jak już wcześniej wspomniałem, wybrał naprawdę ciekawą jedenastkę złożoną z zawodników, którzy na co dzień występują w Ekstraklasie. Przed spotkaniem kolejna przyjemna chwila, kolejne przyjemne momenty. Zawodnik, który łączy obydwa kluby, a więc Marcin Dudziński, urodzony w Miechowie, były zawodnik i Cracovii, i Pogoni, uhonorowany pamiątkową koszulką. Wszystko przebiegało w przyjaznej atmosferze. Stadion tego dnia pękał w szwach, a efektowna oprawa kibiców, którzy na co dzień kibicują zarówno i Pogoni Miechów, i Cracovii. Sędziował to spotkanie Piotr Król z Olkusza. Na liniach asystowali mu Mirosław Jaśkiewicz oraz Sławomir Tomczyk. Początek tego spotkania, no i widać było od razu olbrzymią różnicę jakościową oczywiście po stronie gości. Druga minuta spotkania. No i takim oto wślizgiem Thiago Rodriguez w drugiej minucie otwiera wynik tego spotkania. Było 1-0.
W drugiej minucie spotkania bramkę dla drużyny Cracovii zdobywa grający z numerem 21 Thiago Rodriguez.
To była dobra piłka dograna z prawego skrzydła. No i dobrze, wykończył to Thiago. Cracovia oczywiście nie zamierzała poprzestać na tym jednym trafieniu. Uderzał Knap. No ale piłka tym razem minęła bramkę Kacpra Szyńca. Dobrze, pokazał się Makuch. No i tutaj strzał na wiwat, można powiedzieć, Grającego z numerem 16 Przemysława Kapka. Wciąż było 1-0. Tutaj dobrą piłką górną obsłużony Patryk Makuch. No i były zawodnik Miedzi Legnica w 10. minucie spotkania pokonuje po raz drugi Kacpra Szyńca.
W 10. minucie bramkę na 2-0 dla drużyny Cracovii zdobywa Patryk Makuch.
Na granicy spalonego, ale tutaj też trzeba było wziąć pod uwagę zawodnika u dołu ekranu, który złamał linię. Próbował interweniować Szyniec, ale bezskutecznie. 2-0 dla Pasów. Cały czas w zasadzie w posiadaniu piłki byli goście. No i co chwilę pachniało kolejnymi bramkami. Tutaj zapędził się w pole karne Michal Siplak. Też chciał mieć swojego gola w tym dniu. Tutaj bardzo dobry odbiór Dawida Byrskiego. Kapitan Pogoni utrzymał się dłużej przy piłce. Szuka możliwości podania do partnerów. Byrski. No to mogło się podobać, że tutaj przez dłuższą chwilę gospodarze utrzymali się przy piłce, starali się stworzyć okazję do uderzenia. No i udało się oddać celny strzał. Zrobił to Byrski, który był autorem całej tej akcji. Takuto Oshima. Świetne, penetrujące podanie. No i tutaj po raz kolejny odnalazł się Siplak w polu karnym, natomiast tym razem sygnalizacja sędziego liniowego, aczkolwiek no też stykowa ta sytuacja.
Pozycja spalona.
Tak czy inaczej wciąż było 0-2. Przejęcie na połowie rywala Siplak, no i tym razem już nie było żadnych wątpliwości.
W 17. minucie bramkę na 3-0 dla drużyny Cracovii zdobywa Michał Siplak.
Kapitalny, mocny strzał, 17 minuta. No i Pasy prowadziły już 3-0. Bardzo dobrze wykalkulował tutaj kroki Siplak i przyłożył nie do obrony. 3-0. Oczywiście Cracovia wciąż atakowała, wciąż szukała kolejnych bramek. Starali się, domyślam się, potraktować to towarzyskie spotkanie jako taki dobry trening, korzystając z rozgrywek reprezentacyjnych zawodnicy Jacka Zielińskiego. To przyjemne sobotnie popołudnie. Najważniejsze było uczczenie stulecia Pogoni Miechów. Tutaj bardzo dobrze interweniował Szyniec. Dwukrotnie, bo jeszcze uchronił swój zespół przed dobitką. Był tu w polu karnym Oshima. Ostatecznie inaczej zdecydował się rozprowadzić tą akcję. Zawodnik Cracovii nie dogrywał do Japończyka, a do Patryka Makucha, a ten w 27 minucie wyprowadza swój zespół na czterobramkowe prowadzenie.
W 27. minucie czwartą bramkę dla drużyny Cracovii zdobywa.
Asystował Jakub Jugas.
Kolejna akcja bramkowa, ale tym razem golem się to nie skończyło. No, bardzo aktywny był w ofensywie tego dnia Michał Siplak. Mógł sobie poluzować troszeczkę, jeśli chodzi o zadania w defensywie, w obronie. Patryk Makuch, 37 minuta, mocny strzał, prostym podbiciem, no i ta piłka tak zaświdrowała w powietrzu, zmylony Szyniec, było 0-5. Tutaj 0-6, trafia Thiago Rodriguez do pustaka.
W 38 minucie bramkę na 6-0 zdobywa Thiago Rodriguez.
Nic prostszego dla Brazylijczyka. Stały fragment gry dla Cracovii, tutaj też było blisko. Ostatecznie piłka do bramki nie wpadła. Tak jak mówiłem, spotkanie toczone w bardzo przyjaznej atmosferze. Mówię tutaj nie tylko o walorach piłkarskich, sportowych, ale również jeśli chodzi o atmosferę. Wszyscy robili sobie zdjęcia. Można było parę słów zamienić ze znanymi zawodnikami, czy też właśnie ze znanymi zawodnikami Cracovii, czy też zrobić sobie zdjęcia, jak przed chwilą z Jackiem Zielińskim. Tutaj kolejna świetna sytuacja, przestrzelił Karol Knap. Tutaj interwencja Szyńca, znowu dwukrotnie. No, kapitalna oprawa tego meczu, dużo pirotechniki, śpiewy, świętowanie stulecia klubu. Na pewno jest to dzień, który zapisze się złotymi literami na kartach historii Pogoni Miechów. No i też trzeba pochwalić kibiców i całą społeczność piłkarską w Miechowie, że taką atmosferę udało się tego dnia stworzyć na stadionie. Notabene też świetnie przygotowana płyta. Też trzeba to podkreślić. Kolejne ataki Pasów. Tym razem już Karol Knap nie chybił. Płaski strzał.
W 63 minucie bramkę na 7-0 dla Cracovii zdobywa Karol Knap.
No i zawodnik, który też coraz mocniej rozpycha się w drużynie Cracovii i pokazuje swoje umiejętności, swój talent, trafia do siatki. Mógł tutaj trafić po raz kolejny Knap, ale przestrzelił głową. 0-7. Dobra, piłka w pole karne od Kornela Rupy. Filip Balaj, 73 minuta, pokazuje tutaj do partnera zespołu.
W 73 minucie bramkę na 8-0 zdobywa.
To była świetna piłka, podziękowanie, kciuk w górę. No i Filip Balaj, który rozpoczął to spotkanie na ławce rezerwowych, wpisuje się na listę strzelców. No tutaj nie popisał się bramkarz Pogoni. No i Filip Balaj z najbliższej odległości
W 78 minucie bramkę na 9-0 dla Cracovii zdobywa Filip Balaj.
do siatki.
Thiago. Piłka po przekątnej. Próbowali wybić tą piłkę zawodnicy Pogoni, a tutaj la zabawa. Karol Knap z finezją, 86. minuta i było 0-10. Piętką w stylu czy to Zlatana Ibrahimowicza, czy to Oliviera Giroud. Popisał się tutaj zawodnik Cracovii efektownym trafieniem. Tutaj troszeczkę szczęścia miał Filip Balaj. A po tym strzale z większej odległości dołożył tylko nogę. Uderzał Jodłowski. Ale też przytomne zachowanie, trzeba przyznać, zawodnika z numerem 45. To już końcówka tego meczu. Kotłowało się pod bramką Pogoni. Ostatecznie strzał niecelny. Znowu przejęcie na połowie Pogoni. No tak jak wspominałem, przepaść pomiędzy jednymi a drugimi, jeśli chodzi o umiejętności czysto piłkarskie, była widoczna. Przemysław Kapek, 89. minuta, 12. trafienie dla Pasów. Bardzo ładny strzał, bezradny golkiper Pogoni. A tutaj można powiedzieć ukłon w stronę Pogoni, w stronę jubilata można powiedzieć, a więc drużyny gospodarzy. Trafienie honorowe 1-12. Proszę zobaczyć, jaka radość. Dawid Byrski, 90. minuta. Można powiedzieć, że wyszedł na czystą pozycję, oczywiście z puszczeniem oka, z uśmiechem na twarzy. No i zdobył swojego gola w tym dniu kapitan Pogoni. Koniec tego spotkania. 1-12. Cracovia wygrywa z Pogonią Miechów, uświetniając stulecie klubu z Miechowa.
Bramkę dla drużyny Pogoni zdobywa Dawid Byrski.
Bardzo miłe popołudnie, miły czas. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Maciej Szcześniewski.